Siema, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Historia Zwyczajna. Po ostatnim filmie z panem Piotrem Zychowiczem przyszedł dzisiaj czas na pewne moje stanowisko wobec tego, co się w tym tygodniu wydarzyło. A mianowicie w, podczas ostatnich dni było wiele kontrowersji powiązanych z tym, że w Polsce ukazuje się krytyczna wersja książki Mein Kampf autorstwa Adolfa Hitlera, którą postanowił opracować profesor Eugeniusz Cezary Król. Jest to sprawa bardzo ciekawa i myślę, że jakiś mój komentarz, który tutaj Wam wyjaśnię, na czym polega ta sprawa, może Wam przybliżyć i pomóc zrozumieć całą tę sprawę i zająć również jakieś stanowisko. Także lecimy. Zacznijmy od początku. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku w jednym z odcinków u pana Piotra Zychowicza mogliśmy dowiedzieć się, że e, taka książka będzie miała e, swoją premierę w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wtedy pojawiło się już dużo nieprzychylnych komentarzy stwierdzających, że po co to nam, po co w ogóle wydawać taką książkę i może to przynieść e, o wiele większe straty niż korzyści. No i dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oficjalnie do sprzedaży trafiła krytyczna wersja Mein Kampf. I mniej więcej w tych dniach, bo niedawno wypłynęło oświadczenie od Stowarzyszenia imienia Jana Karskiego, w którym, no nie ma co się oszukiwać, dosyć mocno e, zbulwersowani autorzy tego tekstu stwierdzili, że ta książka jest kompletnie niepotrzebna. I oto e, początek tego oświadczenia. Wyrażamy zdumienie oraz oburzenie publikacją w Polsce dzieła życia, w cudzysłowie Adolfa Hitlera, Mein Kampf. Nie dostrzegamy żadnych racji merytorycznych i historycznych dla wydawania psychopatologicznego manifestu, który pochłonął, który popchnął do zbrodni na ludzkości miliony Niemców oraz ich sojuszniczych kolaborantów. E, I muszę się do tego odnieść. E, po pierwsze, ta, to dzieło, w cudzysłowie mówiąc, ma dosyć dużą wartość e, historyczną, ponieważ nie można zaczynać prac nad e, genezą powstania trzeciej Rzeszy, Holokaustu i innych następstw wynikających z drugiej wojny światowej bez zapoznania się z treścią e, bądź co bądź pewnego manifestu politycznego wodza trzeciej Rzeszy Adolfa Hitlera. Jest to podstawa i po prostu mm, trzeba nad tym pracować i warto zaznaczyć, że nie patrząc nawet na to, przez kogo zostało ono napisane, przez pryzmat historii trzeba po prostu je przeczytać, żeby zrozumieć, o co właściwie w tym wszystkim chodziło. Oczywiście, kiedy Hitler to pisał, był w więzieniu, mógł pisać co chciał, bo mu nic za to dosłownie nie groziło. I książka jest napisana w bardzo mocnym tonie i wybrzmiewają tam e, różnego rodzaju e, pogłosy, że e, Francja jest największym wrogiem Niemiec i tak dalej, i tak dalej. A kiedy Hitler w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku doszedł do władzy, lekko musiał stonować e, tą swoją narrację z oczywistych pobudek, ponieważ no, polityka wymagała pewnej elastyczności i dopasowywania się do e, zastanego otoczenia. Natomiast e, w dziele, w cudzysłowie znowu, e, Hitlera, po prostu mamy napisane w skrócie to, co go doprowadziło do mm, takich poglądów, a nie innych. I możemy przede wszystkim zrozumieć, co kierowało tym człowiekiem. No i dużo osób może się teraz dziwić, dlaczego nazwałem go człowiekiem. Otóż z Hitlerem jest taki problem, że wiele osób go odczłowiecza, to znaczy widzi w nim tylko i wyłącznie tyrana i potwora, a nie stara się patrzeć na niego przez pryzmat normalnego człowieka i tego, co nim kierowało, co go popchnęło do takich, a nie innych czynów. Jednym z najlepiej opisujących życie Hitlera przykładów może być książka autorstwa Volkera Ulricha e, Narodziny zła, Hitler tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć. Oczywiście w tym roku została również e, wydana e, druga część opisująca e, losy wodza trzeciej Rzeszy od lat trzydzieści dziewięć do czterdzieści pięć. Natomiast w tej książce bardzo dobrze i rzeczowo ukazane są fakty z życia Hitlera. Jest on ukazany jako normalny człowiek i jest podjęta próba analizy psychologicznej i tego, co go właśnie doprowadziło do takich, a nie innych czynów. Jest to przykład książki biograficznej pisanej tak, jak to się powinno po prostu robić. Dalej w tym oświadczeniu możemy przeczytać. Uważamy to za moralne zło. Nie przyjmujemy tłumaczenia, że komentarz do polskiego Mein Kampf ma obnażać jego zło i roztłumaczać Polakom. Oni naprawdę w ogromnej większości doskonale to pojmują. Możemy sobie natomiast wyobrazić, jakie miejsce zajmuje ta książka na półkach współczesnych wyznawców Hitlera, cyklicznie świętujących jego urodziny. No i tu jest dosyć kontrowersyjnie, ponieważ zapewniam Was, że ta książka jest takim gniotem, jest tak źle napisana, że ktoś, kto nie będzie chciał nad nią jakoś naukowo pracować i jej e, po prostu zrozumieć do celów e, swojej pracy, nie będzie jej czytał, bo tego się nie da czytać. To jest taki gniot, jest tak źle stylistycznie napisane, że wszelkie zabiegi, jakich byśmy dzisiaj się nie podjęli, E, I gdybyśmy nawet chcieli zachować jakiś obraz po prostu poprawiony, to nie damy rady tego zrobić, bo to jest tak źle napisane. W wywiadzie z profesora Króla wspomniał on, że poprawki, jakie nanoszono podczas jeszcze istnienia trzeciej Rzeszy do tej książki, liczy się już w setkach, ponieważ nawet Hitler później i najbliżsi współpracownicy byli po prostu świadomi tego, jakim bagnem jest ta książka, jak źle jest ona napisana. Oczywiście Hitler nie mógł się z niej wycofać, ponieważ miał z niej horrendalne zyski z racji tego, że sprzedano jej około dwanaście i pół miliona, co jest oczywiście bardzo wysoką liczbą. Natomiast no muszę was jeszcze raz zapewnić, że tego nikt tak sobie nie przeczyta, bo tego się po prostu nie da zrobić. No i właśnie, dochodzimy do kolejnej bardzo kontrowersyjnej kwestii, ponieważ w ocenie autorów tego oświadczenia ta książka może urazić ofiary Holokaustu i ogólnie ofiary drugiej wojny światowej. No dobra, ale skoro ta książka może je urazić, to czemu dzisiaj normalnie możemy e, przeczytać dzieła Marksa e, i innych dygnitarzy sowieckich, e, którzy żyli oczywiście w późniejszych czasach niż e, Karol Marx? No jest to bardzo nieproporcjonalne i ukazuje to, o czym rozmawiałem z panem Piotrem Zychowiczem w naszej rozmowie, bo po prostu dochodzi dzisiaj do jakiegoś dziwnego zjawiska, które polega na tym, że cenzurowane są wszelakie treści związane z trzecią Rzeszą, a jakby komunizm zamiata się lekko pod dywan i zapomina się o wszystkich jego zbrodniach. Hitler, trzeba pamiętać o tym, że pomimo tego, jakim był naprawdę zbrodniarzem, bo był przeogromnym sadystą, zbrodniarzem i jednym z najgorszych ludzi chodzących po tej planecie, to jednak i tak Stalin czy Lenin go przewyższali w swoich dokonaniach. I po prostu nie powinniśmy w jakikolwiek in- sposób ingerować w historię, bo się to może bardzo źle skończyć. Skoro wydał taką książkę i historycy chcą na niej pracować, bo jest to po prostu podstawą do zrozumienia trzeciej Rzeszy, no to dajmy im tę możliwość i po prostu pozwólmy na to, żeby mogli dokonywać kolejnych analiz i mogli swoimi pracami zapobiegać e, takim tworom, jakim była Trzecia Rzesza, bo po prostu historia służy do tego, abyśmy zrozumieli błędy z przeszłości i starali się ich nie powtarzać. A jeżeli będziemy wymazywać podstawowe źródła, na których trzeba pracować, to na pewno nie dojdziemy do takich wniosków, do jakich powinniśmy. Ale wydawnictwo tej książki nie pozostawiło e, autorów oświadczenia bez odpowiedzi, ponieważ napisali tak. Mein Kampf Adolfa Hitlera to jedna z najbardziej złowrogich książek w dziejach ludzkości. Przygotowała grunt pod drugą wojnę światową, najbardziej krwawą z wojen i masowe zbrodnie trzeciej Rzeszy. Po upadku reżimu hitlerowskiego Mein Kampf w wielu krajach została zakazana.
E, no i trzeba się z tym zgodzić, że mm, napisali tutaj prawdę, ponieważ to, co zostało zawarte w tej książce, zostało przez Hitlera w dużej mierze zrealizowane. I naprawdę Trzecia Rzesza była jedną z najbardziej złowrogich e, machin w historii. Oczywiście nie można zapominać o tym, że byli y, też obywatele porządni tego kraju i mm, trzeba o tym mówić, bo nie wszyscy urodzili się, e, a raczej stali się, no bo nikt się nie rodzi zły, e, raczej się nie stali po prostu osobami, e, które byłyby takimi sadystami. Nawet w kręgach członków N S D A P nie wszyscy e, podczas drugiej wojny światowej e, chcieli dokonywać tego, do czego ich zmuszano. A trzeba też zrozumieć, to nie jest żadne usprawiedliwienie, a suche fakty, że niektóre czyny po prostu były dokonywane pod presją tego, że grożono zabiciem w zamian za niewykonanie danego rozkazu, danego polecenia. Także, no co, moim zdaniem jest to lekki absurd, aby krytykować jakiekolwiek próby właśnie wydania tej książki. Oczywiście cena jest zaporowa, bo trzeba się liczyć z kosztem około stu pięćdziesięciu złotych, jeżeli chcemy ją zakupić. Myślę, że to naprawdę takich laików i dzisiejszych neonazistów, których trzeba powiedzieć, że jest garstka, naprawdę mała. E, wątpię, że oni będą chcieli zakupić za sto pięćdziesiąt złotych taką książkę. Wątpię, że ktokolwiek dotrwa przy takim gniocie, który będzie miał ponad tysiąc stron do samego końca, bo no naprawdę przeczytać to, to jest duże wyzwanie i trzeba już naprawdę lubić historię i chcieć z tym pracować, żeby taką książkę po prostu czytać. To byłoby tyle z mojej strony. Jeżeli podoba Wam się taki format, to oczywiście napiszcie w komentarzu i napiszcie też, co sądzicie o tej całej sprawie. Może dojdziemy wspólnie do jeszcze jakichś innych wniosków. Natomiast ode mnie byłoby to tyle. Trzymajcie się. Siema.